Cześć, nazywam się Symeon i chcę Wam pokazać, jak działa wielka baza tutoriali. Wejdź na tutoriale.blessmusic.pl. Z menu wybierz Zaloguj się. Wypełnij formularz rejestracyjny, żeby założyć konto. Jeżeli posiadasz już konto, za pomocą loginu i hasła zaloguj się. Możesz zarządzać swoim kontem, klikając w menu Moje konto. Kliknij w tutoriale. Zobaczysz bazę opracowanych piosenek polskich i zagranicznych. Weźmy na przykład Psalm 23. Znajduję piosenkę i klikam w kółko z grafiką albumu. Zaznaczam wersję na gitarę i dodaję do koszyka. Klikam w koszyk i przechodzę procedurę zakupu. Już za chwilę mogę ćwiczyć. Zakupione wersje piosenek znajdziesz w zakładce Moje tutoriale. Kliknij ikonkę instrumentu i przejdź do odtwarzacza. Najpierw pobierz i wydrukuj opracowanie PDF. Teraz czas na wprowadzenie. Znajdziesz tam kilka wskazówek przydatnych do ćwiczenia. Poćwiczę zwrotkę. W panelu bocznym mogę ją zapętlić. Wystarczy zatrzymać odtwarzanie, kliknąć w kwadracik przy zwrotce i ponownie uruchomić film. Mogę tak zrobić z każdą częścią piosenki albo z kilkoma ze sobą sąsiadującymi. Zobacz, jakie to proste. Kupujesz, ćwiczysz i uwielbiasz.
Bo Ty jesteś ze mną. Choćbym szedł ciemną doliną, zła się nie ulęknę, bo Tyś ze mną jest.